Siema, z tej strony Patryk i Klaudia.
Heja.
I to już następny, mówiąc następny, to który odcineczek?
Yy, nie wiem, szczerze pamiętam.
Yy, czwarty chyba. Czwarty, piąty, ej, no co ty, Klaudia?
Czwarty albo piąty. O.
O, a, patrzcie, co tu mamy. Jo, no, jo.
Pozbieraj.
Czemu ty masz całą paczkę moich chipsów, a tylko mi kilka dałaś?
Ja na razie jednego dam, wiesz? Teraz. No ci dam tyle. Ty ja dam jednego, ty sobie tyle, wiesz?
No i to.
Bo nie chcę ci tam przeszkadzać, jak będę miała tą chipsy.
A.
Weź sobie tam.
Jesteśmy dosyć wszystko ładnie mamy tu porobione.
No, ci tyle wystarczy, tak?
Co?
No, to tyle powinno wystarczyć.
Chyba jo.
Ja muszę kaktus chips jemy.
Oni cię dokładnie nie słyszą.
No wiem. Ale.
Za cicho. Za cicho gadasz. O tak to można...
No i?
Oh shit.
No i, no i, no i.
No to, że tyle cię nie słyszą.
No i, no i.
No i widzicie, taka to jest Klaudią robota. Wszystko dla niej to no i. Dobra, mniejsza z tym. O, ninja. Skacze wszędzie. O ty cwelu. Hi, hi, hi. Wait, wait. Wait, wait. A jeszcze mamy jedną szklarnię, jeszcze coś zbudowaliśmy poza odcinkiem. Aha! Mamy dużo żelaza i dużo.
Nie mamy było dużo węgla, Patryk.
A co nie mamy?
Tak, to.
Ale przynieśliśmy przeszło stos. To co ty z tym zrobiłaś?
Hm.
No z węglem.
Tu masz, tu masz. I dość dużo spaliło.
No to nie jest mało węgla. Dobra, mniejsza z tym, ale mamy pochodnie.
Idź spać możesz.
Ale no zresztą. Może to ci przyjemy?
Mam.
Eee, ja bym się spodziewał. A.
No kurde. Aha. A to, bo my nagrywamy Simsy. Też oni to wiedzą przecież, bo na YouTube jest Sims. No w sensie teraz nie ma. Ale jak dostaniecie ten odcinek, to będzie. What the fuck? A to ja wezmę wiadro, co nie?
No.
My tu chipsy robię. Niam, niam, niam. pięćdziesiąt dwie sztabki żelaza. A jeszcze jedno wam pokażemy.
Rozmnóż się.
Don, don, don. Kici, kici. O. Bzyk, bzyk. Ram, bararam. O. Mm.
I pokaż naszą tą kopalnię.
A. Aha, no dobra, to zaraz pokażę. Konnichiwa. Aha.
Tam to mamy tyle żelaza.
Gwałćcie się. I hasz. O Jezu.
<laughs>
O dwa.
Będzie trzeba było tam je przenieść. Bo te są do zabijania, a to będą na taki na wybieg.
What?
No.
Czemu mają być niektóre do zabijania? Wszystkie będą pozabijane.
E -e.
Jak zgaduję, to nie tu. Czy to tu? Nie.
No tu.
What? To nie jest tu. Tak what?
Idź.
Tak mi się wydaje, że to nie tu. I mówi, a nie wiem. Tu mamy kopalnię, duperele. Prawda, psy?
Aha.
Całą już ją obeszliśmy.
Oj.
Aha! Załóż. Dostałem chipsy. Klaudia mi nasypie kilka i jeszcze paczka dla niej. Oczywiście. Dobra, mniejsza z tym.
Na dzisiejszym odcinku chyba się gdzieś pójdziemy na wyprawę.
No. To może już ten, wodę tam nalać.
Aha. O, mamy blisko wodę.
No.
Dużo nie trzeba nalewać.
No. To będzie na różne rzeczy, nie?
Pójdzie to...
Jak, jak coś znajdziemy.
Na jakie? No. Ha.
No.
Chyba szkoła. Ale urosło.
Hm.
No to.
To?
No.
Ja tego nie ścinam.
Ale ja ścinałem.
No.
O. Pod wodę. O, o.
Po co tam idziesz?
To niby nie jest głęboko i nagle hop.
Bo mesy.
Ja zapomniałem, to nie kreatyw. O. Dobra, i rura. Ładne tu morze.
No. A czego szukamy?
Nie wiem.
Może krówek, tak? Przeprowadzimy.
Mamy dość.
Dla mnie nie.
A! O, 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 o. O, o, o. A!
Krowy.
Mm, a ja idę rozwalić.
Mhm. Przydały się owce.
Ha!
Wiem.
A czerwone są potrzebne.
No wiem. Do pysznych zupek. Co tam było? Kura?
No. Kury.
No.
Ho, ho.
Eee, jak wiecie, jak zagonić kury, to piszcie.
A może też na ziemię. Kici, kici. Kici. Kury się na nie dadzą gwałcić chyba.
Dadzą się gwałcić.
Nie.
Nie?
Nie.
I by poszło tam na dno. Uh. O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ho, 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 ho.
Ile krówek?
No, ładna sztuka.
No. Patryk, pamiętasz, na to się zagania owca?
Chyba też na siano.
A.
Tak mi się wydaje.
No.
A co to mi się wydaje, to jest racja. Ty mu. Ha, ha, ha. Gdzie ona? What?
Pustłem.
Anyone you be, you me, you be ma.
Marnujesz miecz.
Co?
No.
Aha, miecz.
Aha. Jakby to ja już się zgubiłam, ale spoko.
Ha?
Ale ja już się zgubiłam. Kupcie z tym. Gdzie idziesz?
Dobra. Na chatę.
A.
Hmm, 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 hmm. Ło. Enderman. O.
O! Jak jest jaskinia. Oj, lawa! Mamy wiadro. Oj, żelazo.
Dobra.
Ej, bo gdzie ty idziesz?
No, po wodę. No i tak nie mamy diaksowego, więc nic to nam nie da. Możemy sobie na razie pomarzyć.
Nie, tam ten dziurę, coś, coś czymś zaznaczyć, przyjdziemy tu. Z diaksa, z diaksowym.
No ale... No, to jeszcze trochę. Uuu! Ho, ho! Ty, co jest? Lawa zwykła. Uuu. E.
Weź tam lawę, weź. Kurde.
E. Dupa. Uuu. Kurde, żebyśmy...
Teraz wszystko zbierasz. <laughs>
Żebyśmy wtedy wiedzieli, gdzie tu wyjść. Ale tutaj...
No.
Hmm.
Tak, to pewnie ma już krypty.
Czemu ty mówisz pypek?
Jakoś tak mówię.
Eee, jeden, jeden. A która to jest w ogóle minuta? Ja ci nie powiem. Na razie zwykle. Kurde.
Jedenasta!
Ci się już kończą?
Mhm.
No bo ty tyle robisz.
No, ja ci tyle sypałam.
Nie, ale tak dużo robisz.
Ale mniej to ty, mniej niż ty zjadłeś.
Przyznaj się.
Mm. Przyznałam się. Mniej niż ty.
Przyznaj się.
Wącham żelazo.
Potrzebne nam żelazo, no to właśnie.
Olać żelazo.
Jak to olać żelazo?
No widzisz. Eee, jak się zgubimy, to pupa.
Dupa z tego.
Gdzieś się na górę wykopiemy, to najważniejsze. Ej, grzybek. Uuu. O Jezu, się przestraszyłem. Ja chcę... O, to jest gdzieś niedaleko. Ja chcę diaksa. Ja chcę diaksa. Ja chcę diaksa. Co nie?
Każdy by chciał diaksa.
O!
Hm.
O, widzisz? Diaksa. Mm, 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 diaksa. Diaksa. Mm, mm, diaksa.
Jakby sobie węgiel nam potrzebny, więc zbieraj.
Nie, bo za... O, o. Houston mamy...
Tego zostaw.
Houston... Houston mamy problem. Będziemy musieli coś wywalić. Wiesz o tym?
Tak.
Czy jesteś taka tempa? Patrz na mój mądry mózg. No i teraz nie spadniemy do lawy. Nie! Fuck. B, b, b. Tak dużo tego nie zbieramy.
No. Ty wiesz, ile tego jest potrzebne?
No po co ci tyle?
No. Mm.
No mów.
No, żeby
Ej, który mamy level?
dwudziesty flankę.
Prawie dwudziesty ten.
Szósty.
Szósty.
No.
Ale my wbijemy do takiego levela, że głowa mała.
Ha. O, węgiel. O, woda.
O. U. O, woda, mamy źródełko. Fajnie.
O, diaksy.
Jakie diaksy?
Żartuję to.
Weź, Klaudia, bo ja już się cieszyłem, że diaksy gdzieś tu są.
Może znajdziemy.
Kiedyś.
Może nawet jeszcze dzisiaj.
Ale pierw byśmy musieli mieć żelaznego.
No, to byśmy postawili ten stół.
Kilofa. Stół.
Bo mamy.
Oh me, oh me, oh me.
Chociaż nigdy nie cieszę, że znajdziemy że, ten żelazo lub to węgiel.
Cieszę się, no ale ja wolę tego, diaksa. Nimciocha nie, myślałem. Co to?
Hm.
Ja się cieszę, a ty narzekasz. O, taka jest prawda. Ja sobie tu... Y, tam jest źródełko.
O! O, zmywa mnie. <clears throat> Czy ja mówiłem, że kiedyś, że się nie cieszę? Weź trochę.
No teraz nie chciałeś zbierać już wszystkich rzeczy.
No bo się zmęczyłem.
No, no wszyscy się męczą, no ale potrzebne, nie?
Weź, idę do kopalni.
No to i tak jeszcze później przyjdziemy.
U!
Hm.
U!
Mm.
U!
Mm.
Bu, bu, bu.
Mm. Czy tam masz resztę swoich?
Dobra, tyle węgla wystarczy.
E, e.
No weź się pupnij.
Sam się dupnij.
O, o. Jeszcze mamy problem. Trzeba coś wywalić.
Wywalimy pióra.
Pióro to nie tylko. A, uciekać przed tym piórem. Dupę do dołu. Dobra, już mam pomysł, co zrobimy.
Gola wyszło.
Co?
Co ty zrobić? Zrób tego patyki, nie?
Kurde, to idzie jakoś zamienić? Nie, muszę kilofa wywalić na chwilę czasu. Patrz, jakie to mądre. Kurde, coś cykam, że nam nie wystarczy.
A co?
Ja pierdziu, jedno drewno zabrakło.
Dupa.
Jaś. Hmm. Czy ty ty
Taki, tak a propos już szesnasta minuta, prawie siedemnasta.
Nie no, musimy coś wywalić po prostu.
No.
O, mamy jedno miejsce, bo stół wystawiliśmy na razie.
No. Zbierz trochę żelaza jeszcze. Ci się kilo niedługo skończy.
Eee!
Co?
Wszystko się kończy.
Żelazo trochę.
Bo?
Trochę tego. Różne rzeczy.
Ja nie mogę. Ja chcę diaksa. Ja chcę.
Żeby nie było każdy chciał diaksa, jak już mówiłem.
Uuu.
Do góry nie szliśmy tam jeszcze. Może będzie diaks, nie?
No właśnie. No, musimy teraz się cofnąć do stołu.
Czemu? Masz jeszcze jeden.
Rzeźbiarski?
Nie, ale kilo.
A! My chcemy.
No zrobiłam w zapasach, nie?
My chcemy dioksa. U!
Każdy chce diaksa.
Widzę dioksa.
Tak?
Nie.
Myślałem.
Kurde. Grzyba walnę tu, a tu, tu. Uuu.
Du... O.
U. Musimy mieć, wszystko musi mieć życie utrudniać. Dobra, żelazo już jest załatwione.
Uuu. Szukamy za diaksem.
Mamy żelazo.
Uuu.
Mamy wodę. Diaksa nie ma.
Diaksa kurde nigdy nie znajdziemy. Która jest minuta?
osiemnasta.
O, chwila prawdy, czy uda mi się na ląd wyjść.
Nie no, pożegnamy się w tym. Zgaduję. Bo tu je, patrz, nie pani do, do góry.
Czemu?
No bo masz zbierać.
Nie.
No patrz.
No co? Ile ty tego chcesz? Jak już nawet miejsca nie ma.
Chcę diaksa.
A już miejsca nie ma. Wiesz?
No.
No duperela. No, no dobra, może i diaks to nie duperel. Ale diaks to największy duperel.
Co, nie chcesz diaksa?
Chcę. Ale tu już byłem.
Tam masz tu.
I jeszcze tu przyjdziemy, no to po co mam marnować tu? Kurde. Tak jak myślałem, zgubiliśmy się.
Jeszcze kupujemy. Tu nie ma.
Tam kupujemy, gada, kurde. A, tu jest to wejście. Y? O, to tu było wejście, takie mniej więcej główne.
Mamy wyjść.
Oh shit.
Co?
Już jest ciemno.
No wiem.
Ty, ja zapomniałem na, na inny ten włączyć.
Jaki?
Na łatwy. Przepraszam was za takie moby.
No na razie będziemy takim rolnikiem.
Co?
Dobra, fajnie, że to.
Ha, ha! Chodźcie tu, potwory.
Skończyłeś?
No.
No, ci jest galareta.
No? No.
Zombiak.
Co? Nie, poczekaj, muszę wyłączyć na chwilę na pokojowy. Bo muszę sobie zrobić pierw miecza. A, mam jeszcze jednego. Chodźcie wszystkie moby, które istniejecie. O! O!
Jakby co? Jak się rozdupczą, nie będziemy mieli nic.
No, będzie przesrane.
A będziemy musieli znów iść do kopalni.
Ej, motherfucker!
O nie.
Konnichiwa.
Nie wiem, czy wiecie. A, będziemy łowili ryby. O.
Ale pewnie... O nie. Najgorszy, co najgorszy.
Tamten?
No i jeszcze klipki. Kliper.
Ja się tamtego boję.
Klipera?
Nie tego innego.
To kliperów to masz tysiące.
O! Daj, creepera zapis.
Może nam znajdzie żelazo. Albo różne inne.
Ło! Ha! O, jabłko jedno mi wpadło.
Rozdupczyłeś klipera, tak?
No, dokładnie. Się tamtych boję.
O jest. No to klipery masz rozwalać. Ale nie żeby wybuchały.
Ła!
No.
O!
No, gluta tak się nie bój.
Co?
Gluta aż tak się nie bój.
O, ho, ho! Za to, co za mob? Tysz! Jep! Tyf, tyf.
Je. Yeah. No niedługo musimy już się żegnać.
Już?
No jest dwudziesta druga ogólnie.
Ło! Rypło. Dobra, żegnamy się. Żegnam się z wami Patryk i Papasiu.
Klaudia! Pa, pa!